Cześć, witajcie. 10. odcinek Diety Kierowcy. Jubileusz dzisiaj, więc macie torta, a mianowicie nawet ja mam torta, bo 10. odcinek, chociaż to jest nasze wspólne święto dzisiaj. Dziś odcinek myślę, że będzie dużo krótszy, aniżeli zazwyczaj, z tego względu, że temat wydaje mi się, że nie jest na 20 minut, ale po kolei, no i tradycyjnie zaczynamy. Dziś opowiem o tym, przede wszystkim też podpowiem o tym, w jaki sposób w ogóle rozpocząć dietę. No cały czas trwa moja rekonwalescencja, cały czas staram się naprawić moją nogę poprzez nic nie robienie, więc cały czas tylko siedzę w domu, ograniczam wszystko do minimum. I też odcinki, które miałem pierwotnie założone, tematy odcinków, no niestety muszą iść na dalszy plan. Mam tutaj zwłaszcza na myśli wszystko to, co miało być w trasie. Dieta kierowcy, więc miało opowiadać o tym, jak sobie radzę w trasie. Natomiast dzisiaj opowiem o tym, w jaki sposób ja w ogóle zacząłem podchodzić do diety i dlaczego. Tutaj każdy z nas musi sobie indywidualnie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego w ogóle chcę schudnąć i co takiego musi się wydarzyć, żeby chcieć schudnąć. W większości wypadków efektem tego, że chcemy schudnąć, jest stan naszego zdrowia. Borykamy się albo z nadciśnieniem, albo problem stawów, albo z kondycją. I tutaj akurat jeśli chodzi o kondycję, to był powód, dla którego ja zacząłem próbować przynajmniej schudnąć. Nie wiem, czy to widać, za mną są schody, które prowadzą na górę i pewnego dnia dosyć szybko, energicznie po tych schodach wszedłem do góry i posłuchałem, co mówi do mnie moja Paulina i miałem gwiazdy nad głową. Rozumiecie, jak jest bajka na przykład. Wtedy zrozumiałem też, dlaczego gwiazdki w bajkach są nad głową. Mi było ciemno, ja w ogóle nie rozumiałem, nie słyszałem, co mówi do mnie moja partnerka i zdałem sobie wtedy sprawę, że pokonałem 16 schodów i nie mam oddechu. Ważyłem 152 kg wtedy. To była rekordowa moja waga, po której to postanowiłem, że idę na dietę. Dosłownie. Zszedłem po tych schodach i powiedziałem, że ja nie chcę jutro na obiad wieprzowiny, tylko chcę jakiś chudy obiad. Poprosiłem o warzywa, poprosiłem o owoce, o ciemny chleb. Sam z siebie, rozumiecie? Powiedziałem, że już tego dosyć. 5XL, niektóre nawet musiałem ciuchy kupować. Dosyć.
Ale żeby nie powtarzać tego, co było w poprzednich odcinkach, zwłaszcza w tych pierwszych, których mówiłem, dlaczego się zdecydowałem na dietę, powiem Wam, jak ona na początku zaczęła wyglądać. A zrobiłem błąd, którego nie chcę, żebyście powielali, a mianowicie to, że jeżeli już każdy z nas zdecyduje się na dietę, bo ja podałem powód, mój był taki, że miałem dość już kondycyjnie, nie mogłem schylić się do buta, ale poza tym też były inne problemy, nie mogłem kupić ciuchów, wyglądałem debilnie na zdjęciach z moją partnerką, która, uwierzcie mi, jest bardzo szczupła, atrakcyjna, ja wyglądałem po prostu jak świnia przy niej. Ja się nie boję, nie wstydzę takiego porównania do świni, ponieważ człowiek tłusty wygląda jak świnia. Nie wiem, czy oglądacie nieraz programy o tych ludziach, którzy ważą po 300-400 kg. Zobaczcie na ich twarz. To przypomina twarz świni. Przepraszam, że ja o tym mówię, ale to my do tego stopnia się tak doprowadzamy. I w moim wypadku zrobiłem ten błąd, że chciałem może nie tyle co schudnąć bardzo szybko, co wdrożyć wszystkie elementy, które towarzyszą chudnięciu. Czyli zacząłem niestety biegać. Mówię niestety, ponieważ przy wadze 150 kg, zresztą to nie było na początku tylko bieganie, ja na początku chodziłem sobie, spacerowałem, ale ważąc 150 kg, dość szybko chciałem biegać. I powiedziałem sobie tak, że będę robił dystans na przykład 5 km, ale kilometr, podzielę sobie każdy ten dystans na kilometr, z czego na przykład 900 metrów biegnę, wystraszyłem się, bo drzewo w kominku chyba spadło, tak, że 900 metrów idę, 100 metrów biegnę. Bardzo krótko, bardzo truchcikiem, tak? Potem znowu 900 metrów idę, 100 metrów biegnę. I zacząłem wydłużać potem bieganie, a skracać chodzenie. 800 metrów szedłem, 200 biegłem. Zwracałem, wiecie co, bacznie uwagę na stawy, ale niestety to nie stawy się odezwały, tylko niestety padły mi plecy. Mówię kolokwialnie, padły plecy. Doskonale o tym wiecie, mówiłem kiedyś, to wspominałem w odcinku. Czyli chciałem to zrobić za szybko i dlatego tutaj przestrzegam, że jeżeli już bierzemy się za jakikolwiek sport, a jesteśmy zasiedzeni, często, gęsto na dietę decydują się ludzie, tak jak ja, którzy przez 7 lat nic nie robili, 10, 15. Jeżeli jesteśmy zasiedzeni, nie możemy rozpocząć gwałtownie jakiegokolwiek sportu. Moja sytuacja z nogą również podyktowana jest tym, że ważąc ponad 130 kg na obozie karate, wiecie co, głowa chciała, ale ciało powiedziało nie. Ja nie rozumiem też tego, ja zbliżam się do 40 i ja nie rozumiem, że nie mogę wykonywać dziś ruchów, ćwiczeń takich, które bez problemu wykonywałem lat temu 15-20. I tutaj pojawia się właśnie to, że musimy zrozumieć, jak jesteśmy zastani i że nasze ciało nie składa się tylko z kolan, stawów, bioder, tylko składa się, <laughs> no powiedzmy to sobie wprost, z wszystkiego, co może nas zaboleć, prawda?
Tutaj na przykład próbowałem sobie wykonywać ćwiczenia siłowe. Mam hantle, mógłbym sobie bez problemu też zorganizować sztangę, ale powiem Wam, że boję się zacząć ćwiczyć, gdyż znam swój charakter i tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, i tak jak wszyscy, którzy mnie znają i oglądają, wiedzą, że u mnie albo jest coś na maksa, albo tego nie ma wcale. Jeżeli ja mam dziś siedzieć, złapać hantle pod obciążeniem i wiecie co, wykonywać ćwiczenia, gdzie sobie powiem za mało, za krótko, więcej, więcej, uwierzcie mi, że autentycznie boję się, że zaraz może mi strzelić biceps, triceps, barki. To jest moment teraz na to, żebyście się śmiali. A teraz przemyślcie sobie, czy to, co powiedziałem, nie ma czasami głębszego sensu. Jeżeli kanał oglądają ludzie ze sportu, oni zapewne do teraz leżą ze śmiechu. Jeżeli oglądają to dietetycy, bądź osoby, które mają problem z nadwagą, bądź są grubi, powiedzmy to wprost, będą kiwać głową, że tak, facet ma rację. Nawet przykład tutaj kolegi, który był u mnie w zeszłym tygodniu na pracach montażowych w domu, powiedział mi, że wrócił po kilku latach do kickboxingu, po 3 treningach czy 4 treningach już sobie odpuścił, bo plecy mu walnęły. Facet nie ma nadwagi. Nawet bym powiedział, że jest fajnie zbudowany, ale się zastał. Więc moi drodzy kierowcy, nie tylko, ale mówię tu do kierowców, bo wiem, że większość kierowców pewnie ogląda. Jeżeli zaczynamy sport, zaczynamy go bardzo delikatnie. Okej, ja wiem, co się robi w głowie w momencie, kiedy sobie powiem, od 10 marca na przykład idę na dietę, tak? Ścinamy kalorie do minimum, ubieramy sobie buty, kupujemy sobie dobre buty do biegania, wychodzimy, biegamy i mamy kontuzję. I siedzimy w domu, a teraz jest dużo trudniej chudnąć siedząc w domu, aniżeli wykonując jakieś ruchy. Bo ja ważę się codziennie, ja wiem, jaka jest waga. Waga będzie za tydzień podana, gdyż dobrze wiecie, że co 2 tygodnie ją podaję. I już teraz widzę, że ciężko jest zbijać kilogramów więcej, aniżeli chciałem. Nie będę mówił ile, za tydzień zobaczycie moją wagę, bo nie mam niestety ruchu sportu, tak? Więc wolałbym dzisiaj mieć dwie nogi sprawne, 3-4 razy przejść się wokół mojej wioski, spalić, nie wiem, 200-300 kalorii, aniżeli teraz siedzieć w domu tylko dlatego, że źle zacząłem powrót do treningów. Więc tak jak tytuł odcinka, jak zacząć, odpowiadam Wam teraz prosto. Bardzo spokojnie zaczynamy. Bardzo spokojnie. I teraz o dwóch rzeczach chcę powiedzieć. O jedzeniu oraz o sporcie. Jeśli chodzi o jedzenie, to jeżeli wiemy o tym, że możemy podjadać albo mamy naprawdę wielkie żołądki, Poprośmy dietetyka o kalorii więcej, aniżeli on nam chce dać. Brzmi trochę głupio, prawda? Nie do końca. Każdy dietetyk pyta się nas najpierw, jaką mamy pracę, jaki mamy ruch i pod to układa nam kalorie. Ale jeżeli będziecie 2-3 tygodnie na tej diecie, zobaczycie, że jesteście bardzo głodni, więc przy wizycie u dietetyka poproście o to, żeby na przykład zjeść 20 gram więcej makaronu, 20 gram więcej ryżu, bądź warzyw i tak dalej, żeby te kalorie były ciut większe, żebyście nie byli głodni, tak? Bo jeżeli sobie sami, bez dietetyka, ustawicie dietę, że nie jem od jutra wieprzowiny, nie jem od jutra pierogów, nie jem tego i tego, to sobie zrobicie krzywdę. Krzywdę różną. W głowie, bo będziecie głodni, będziecie bardzo agresywni, w organizmie zrobicie sobie krzywdę polegającą na tym, że nie będziecie sami wiedzieć, jakie macie dostarczać witaminy, mikroelementy, makroelementy, jaki ma być podaż białka, węglowodanów, bo sami nie jesteście w stanie ocenić, co wasz organizm tak naprawdę potrzebuje. Więc jeśli chodzi o jedzenie, tutaj kończę, bo już kilka odcinków było temu poświęconych. Tutaj radziłbym, żeby to było pod okiem dietetyka. Nie kombinujemy sobie sami, czyli tak jak powiedziałem, 10 marca, jeżeli idę na dietę, to nie ścinam sobie o 3/4 jedzenia, tylko ścinam sobie 1/4. Jeżeli chcecie iść bez dietetyka, tak? O 1/4. Podajcie sobie mniej kalorii. Natomiast w tym odcinku chciałbym bardziej skupić się właśnie na tym, że jak zacząć sportowo. Jeżeli, trzymajmy się tej daty 10 marca, jeżeli już na 10 marzec macie kupione drogie buty do biegania, jeżeli macie kupione wszelkiego rodzaju leginsy, w których notabene wygląda się śmiesznie, tak? Ale no co śmiesznie, no jestem tłusty i się tego nie wstydzę, prawda? Jeżeli sobie kupicie czapki, słuchawki, drogie słuchawki do telefonu, no to nie porywajcie się z motyką na księżyc. Wyjdźcie sobie po parkingu, zacznijcie chodzić. Skłony w przód, które mają być, nie obciążajcie się za mocno do przodu, wykonujcie lekko, wszelkiego rodzaju skłony. Dlaczego? Dlatego, żeby nie naderwać mięśni. Nawet mój Achilles, tak? Wiecie bardzo dobrze, że mam uszkodzonego Achilles, nawet powstał prawdopodobnie dlatego, że go za mocno naciągałem. Jeżeli już próbujecie podnosić jakiekolwiek ciężary, róbcie to tylko po to, żeby się spocić. Nie, że ja sobie dam radę po 30-40 kilo na łapę, tylko biorę sobie zwykłą sztangę, macham nią po to, żeby się pocić. Zobaczcie na filmiku teraz, jak ja byłem spocony i zmęczony tylko od wstawania na siłowni z piłką. Zwykłe, proste ćwiczenie, prawda? Gdzie trener personalny mi to powiedział, że mam wykonywać, no to się śmiałem. Takie ćwiczenie na siłowni, wiecie co, siądźcie sobie na ławce, stańcie na prostych nogach, obrót lewo, prawo, siadajcie tak 20-30 razy, minuta przerwy i ponownie to trzeba robić.
Jeżeli będziecie robić to z jakimś większym obciążeniem, no to zobaczcie, jak pracuje tutaj ciało. Można sobie uszkodzić plecy, nogę, przy skrętach, przy skrętoskłonach powiedzmy, również naderwać sobie inne mięśnie. Zaczynamy to wszystko robić powoli. Przyjdzie czas na ciężary, przyjdzie czas na maratony. Popatrzcie, pobiegłem sobie pierwszy raz od chyba 15 czy 20 lat. To był bieg marceliński w Poznaniu. Oczywiście nie biegłem tam na żadnego rodzaju puchary, wyniki. Zrobiłem to dla siebie, bo chciałem sobie udowodnić, tak? I to była kapitalna, piękna droga. Ja tak myślałem wtedy, że biegam sobie, tak? Tu już biegałem wtedy około gdzieś 4 chyba miesięcy i to już były biegi. Ale mój organizm cały czas kiwał mi tylko paluszkiem, paluszkiem, aż wylądowałem na sorze i zacząłem przyjmować zastrzyki, o których to stali widzowie kanału już wiedzą. A mogłem chodzić, mogłem doprowadzić do wagi 100 kg, zacząć biegać. Jeżeli wybieracie siłownię, wybierajcie malutkie ciężarki, oby tylko pracować rękami, pchać nogami, skłony i tak, itp., itd. Jeżeli wybieracie basen, Johnny, chodź. Chodź, chodź, o, tutaj tak. Jeżeli wybieracie sobie basen, to nie rzucam się od razu do wody i mówię sobie, że przepłynę 20 razy basen, tylko płynę sobie niezwykle powoli. Powoli wracam, robię sobie dużą przerwę. Następnym razem idę na basen, to przerwę sobie skracam. Skracam przerwę, troszkę szybciej zaczynam płynąć. W ten sposób musimy do tego podejść. I to tyle, co chciałem powiedzieć w tym odcinku. Mam nadzieję, że zrozumieliście, co chciałem powiedzieć. Jeszcze raz powtórzę. Tytuł odcinka to było jak zacząć. Odpowiadam, zaczynamy spokojnie. Wszystko, co robimy, zaczynamy spokojnie. Nawet po schodach, jeżeli mamy schody w domu, na klatce, wchodzimy spokojnie, tak? Ale wystarczy zrobić jedną rzecz. Po 10 minutach takiego wchodzenia po schodach dotknijmy pleców, o, na przykład niżej, tak? Koszulka będzie już mokra. Czoło będzie spocone. To znaczy, że organizm nasz się męczy. Po tych schodach można też wbiegać. No to przyjdą kontuzje, o których mowa była przez cały ten odcinek. Więc tak jak powiedziałem, jeżeli jesteśmy zastani, wszyściutko wykonujemy powoli. I tak należy to robić. Teraz zbliża się okres wiosenny. Spalamy sobie kalorie w różnoraki sposób. Być może jest kosiarka, trawa, być może trzeba przyciąć żywopłot, być może trzeba się schylić, żeby coś plewić. Wszystko to wykonujemy powoli, powoli, powoli. W okresie zimowym, który mamy jeszcze teraz, bo temperatury w nocy są niskie i w dzień na przykład rano również, zaczynamy od porządnej rozgrzewki, prawda? Czyli jeżeli siadamy na rower, nie pedałujemy od razu szybko, tylko powoli, powoli, powoli regulujemy również nasz oddech.
I polecam również to, żeby się zważyć przed treningiem i po treningu. Starajmy się jednak podczas treningu nie pić wody. No, <laughs> chyba że ktoś biega maratony, tak? No to ten musi pić wodę. Ale jeżeli wykonujemy zwykłe, proste ćwiczenia 40-minutowe, 50-minutowe, nie nawadniajmy się wtedy i zobaczcie sobie, jaka będzie wasza waga przed ćwiczeniem i po. To może być nawet 2 kg. W przypadku godzinnego treningu tyle z nas zejdzie wody, a jeżeli trening jest bardzo łagodny, to spalamy również tkankę tłuszczową, prawda? Więc radzę się ważyć i zobaczycie nawet, że wykonując ćwiczenia powoli, również będziecie chudnąć. To tyle, co miałem do powiedzenia w tym odcinku. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak było, to zachęcam do pozostawienia lajka, suba, komentarza. Zapraszam szczególnie do komentowania, hejtowania, udostępniania i zadawania pytań. To, co będę wiedział, odpowiem. Do zobaczenia za tydzień. Będzie waga podana po raz kolejny. Przypominam, że ostatnia wynosiła 130,5 kg, więc no należałoby teraz złamać tą barierę 130 i zejść poniżej 130 na 129,8 na przykład, ale 700 gram w 2 tygodnie to byłoby za mało, więc cel jest troszkę wyższy. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!